Dobry wieczór Państwu, niemagister Zarzycki. Nad Staszowem przechodzi burza, której odgłosy może być słychać. I podobna burza przeszła nad polską polityką i nad europejską polityką. Ja chciałem Państwu serdecznie podziękować za to, że Państwo posłuchali mojej rady i masowo zagłosowali na Kongres Nowej Prawicy. I dzięki temu udało się nam pozbyć z kraju, z Polski, tego rzezimieszka Janusza Korwin-Mikke i trzech jego być może najgroźniejszych kompanów. I oni się znajdą w Brukseli, opuszczą tą naszą piękną słowiańską ziemię i będziemy, będziemy mieli tutaj z nimi spokój. Ale proszę Państwa, jedna rzecz nie daje mi spokoju. Otóż w dzień wyborczy wieczorem widziałem w programie telewizyjnym pana Jacka Kurskiego, który stwierdził pod koniec kampanii, że panu Januszowi Korwin-Mikke należałoby dać w mordę. Proszę Państwa, jak ja, jak ja go zobaczyłem, to wyglądał tak, jak, jak, jak człowiek, który podlega przemocy domowej. Nie wiem, czy Państwo oglądali takie zdjęcia, gdzie były pokazane ofiary przemocy domowej, takie różne panie, które były posiniaczone, które były w opłakanym stanie. I był taki podpis, bo zupa była za słona, bo rosół był za chudy, bo portfel był za cienki i coś w tym rodzaju. Ja nie wszystkie hasła pamiętam, no ale y, widok tych nieszczęśliwych istot y, mam w pamięci i umrę z nim y, na źrenicach y, oczu, dlatego że to było coś wstrząsającego. I podob-, podobny widok przedstawiał pan Jacek Kurski. Y, Pocił się, był taki wystraszony, no coś strasznego. Jestem przekonany, że podlega po prostu przemocy domowej. Zwłaszcza pocił się na myśl o tym, co powie jego połowica, gdy dowie się, że wynik był za mały, że procent był za niski i te dochody, który, które miał z posłowania w Europarlamencie, no niestety zostaną bezpowrotnie stracone. I proszę Państwa, ja apelowałem do pana Adamka, aby dał po mordzie panu, yy, panu Jackowi Kurskiemu, dlatego że oni są z tej samej partii. Pan Adamek, gdyby to zrobił fachowo, to pan Kurski na kilka dni miałby spokój od polityki, ale pan Adamek niestety tego nie, nie wykonał. Ja sobie uświadomiłem dopiero później, że ta moja prośba do pana Adamka, mistrza świata w boksie byłego, była nierozsądna, dlatego że jemu nie wolno bić amatorów. On <laughs> może bić tylko jakiegoś zawodowca murzyna, a nie, nie jakiegoś tam białasa i to, i to amatora, na dodatek takiego zjadacza kartofli, pyrów, czego tam, ruskich pierogów i, i, i schaboszczaka. Bo to widać po panu Kurskim, że sobie dobrze y, lubi podjeść. A wytrenowany pewnie w sportach walki niestety nie jest, bo ten wygląd na to nie wskazuje.
Więc proszę Państwa, ja się cały czas obawiam o pana Kurskiego, o jego dalszą, dalszy los, już nawet nie o karierę polityczną, bo ta jest skończona, ale o po prostu jego jako człowieka. I wpadłem tutaj na taki zbawienny pomysł, bo proszę Państwa, w naszej kampanii wyborczej Nowej Prawicy wystąpili pod koniec członkowie takiej partii pana Gowina Polska Razem. Oni, jak Państwo te filmiki oglądali na internecie lub w telewizji, to występowali z muszkami, takimi korwinowskimi muszkami, które trzymali w rękach, odkładali potem gdzieś tam na, na półkę czy, czy, czy w jakieś inne miejsce i propagowali pewne hasła, które głosi pan Janusz Korwin-Mikke. Oczywiście niewiele z nich zrozumieli, więc je niemiłosiernie przekręcali, a sa- ale sama chęć pomocy w naszej kampanii, w kampanii Nowej Prawicy, była czymś bardzo zbożnym, czymś naprawdę wartym docenienia i nagrody. Sami wiedzieli, że już nie wejdą do tego Europarlamentu, a chcieli pomóc innym. I proszę Państwa, ja sobie pomyślałem tak, że ludzie, którzy mają taki dobry charakter, takie dobre serca, które, którzy lubią pomagać innym, na pewno w tej sytuacji z panem Jackiem Kurskim będą w stanie jemu też pomóc. Otóż, proszę Państwa, czym się charakteryzuje przemoc domowa? Przemoc domowa charakteryzuje się tym, że przemoc rodzi przemoc. Pan poseł Kurski, który prawdopodobnie, znaczy ja mówię prawdopodobnie, bo niestety nie byłem świadkiem tej przemocy, bo gdybym był świadkiem, to bym na pewno interweniował, więc ja tylko się domyślam po jego wyglądzie. Więc pan Jacek Kurski, ten, ta ofiara przemocy domowej, jest pełna agresji. Chciałaby tą agresję jakoś uzewnętrznić, jakoś wyładować i wpadł naprawdę na beznadziejny pomysł, żeby zrobić to na panu Januszu Korwin-Mikkem. Ja odradzałem jemu ten fakt bardzo stanowczo, dlatego że pan Korwin-Mikke jako potrójny agent putinowsko-hitlerowsko-chiński, bo to o to jest oskarżany i moim zdaniem są duże poszlaki, poszlaki, że jest agentem tych trzech obecnych lub byłych mocodawców. Więc pan Janusz Korwin-Mikke jako taki potrójny agent na pewno zna wiele sztuk walki i po prostu pana Kurskiego, który chciałby dać mu w mordę, <laughs> to po prostu zbiłby na kwaśne jabłko, a być może nawet pozbawił życia. Więc całe, całe szczęście, że pan Kurski jednak odstąpił od tego pomysłu, ale ta chęć agresji na pewno w nim kipi. I proponuję, żeby posłowie Polski Razem, którzy tak chętnie pomagali w naszej kampanii, oczywiście mam na myśli mężczyzn, bo tam jedna kobieta też pomagała, ale do tej pani no niestety nie ma równouprawnienia w naszych poglądach Nowej Prawicy, więc niestety y, tylko kiedyś się zgłosimy z kwiatkiem, nic więcej nie możemy zrobić. I z podziękowaniem jakąś tabliczką czekolady, być może od pana Poroszenki, który jest prezydentem w tej chwili na Ukrainie. Ten magnat czekoladowy na pewno potrafi zrobić dobrą, piękną bombonierkę, smaczną. Więc tą bombonierkę Ja osobiście postaram się wręczyć tej sympatycznej pani, która wystąpiła też w naszych reklamach. Natomiast co do panów, to mam taką prośbę, żeby zgłosili się do pana Kurskiego i ten, widząc ich muszki, a on jakoś widocznie agresywnie reaguje na, na, na muszkę, to da im po prostu po mordzie. Co prawda nie będzie to pewnie zbyt nic groźnego, więc myślę, że wszyscy ujdą życiem, ale pan Kurski się rozładuje, wyładuje i być może ta przemoc domowa, której podlega, nie odbije się na jego zdrowiu psychicznym, czego się bardzo obawiam. Tym panom, którzy tej mojej prośby posłuchają, to oprócz tego, że dostaną po mordzie od pana Kurskiego, to jeszcze ode mnie indywidualnie do, dostaną po kutasie. Bo proszę państwa, ja jestem tutaj w Staszowie znanym handlowcem właśnie z tej branży. Mam taki właśnie dobry interes, sprzedaję kutasy w wakacje na Golejowie. O tutaj, proszę państwa, ja pokażę y, trzy jakieś egzemplarze, które mi się dochowały, ale mam, mam ich więcej, bo y, byłem potentatem w tej branży tutaj na teren powiatu staszowskiego. Ja staram się wyprom- wypromować y, taką markę Staszowski Kutas Samorządowy. Chcę, żeby to było objęte jakąś ochroną europejską, żeby była na to jakaś pieczątka, żeby tam byle jakieś tam jakieś kutasy, ja wiem, skądś tam, no, z, z Bydgoszczu, czy, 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 czy z jakiejś tam y, psiej wólki nie, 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 nie podkradały nam tutaj tego towaru i tego znaku handlowego. Ale mniejsza z tym, ja chcę to teraz po prostu jeszcze raz Państwu wszystkim serdecznie podziękować, a tym, którzy dostaną po mordzie z, prawi- z Polski razem, to również ode mnie dostaną za tą postawę fair w końcówce kampanii, dostaną po prostu po kutasie. A, pro, proszę Państwa, jeszcze wracając do pana Janusza Korwin-Mikke, to całe szczęście, że pozbyliśmy się tej zarazy z Polski, bo dowiedziałem się dzisiaj, że będzie ten, ten okropny człowiek miał proces o nakłanianie do gwałtów oraz o propagowanie pedofilii. Proszę Państwa, no coś okropnego, coś strasznego, bo to jakaś tam y, pani z twojego ruchu, pana y, Palikota, zgłosiła y, takie właśnie zarzuty pod adresem pana Janusza Korwin-Mikke, ale proszę Państwa, obawiam się, że jest znacznie, ale to naprawdę jeszcze znacznie gorzej. Dlatego, że ja pozwolę sobie Państwu powiedzieć o tym, że uważam, iż pan Janusz Korwin-Mikke jest ani chybi po prostu ludożercą, wręcz kanibalem. Mówię to tak ciszej, bo jest to zarzut tak straszny, że zgodzą się Państwo, że jak na europejskiego polityka jest to coś niebywałego. Owszem, wielu polityków afrykańskich, tam władców w Afryce, no niestety było tymi kanibalami, bo wtedy, kiedy ich obalono, to w lodówkach znajdowano a to jakąś, a to jakąś niedo, niedogryzioną rękę, a to jakiś udziec yy, z nogi jakiegoś poddanego tego Bokassy, czy, czy, czy jakiegoś tam innego Idi Amina, czy, czy... Tu akurat nie wiem, czy wymieniam akurat tych ludożerców, bo nie, nie, nie pamiętam, który z tych czerwonych sukinsynów, jak to mówi pan Janusz Korwin-Mikke, był ludożercą, ale kilku, kilku ich tam było, proszę Państwa. Naprawdę czytałem do rzeczy historia na, na ten temat. Był taki numer poświęcony właśnie tym afrykańskim czarnym, czerwonym dyktatorom. No czarnym, no bo od koloru skóry, natomiast czerwonym w sensie ich poglądów politycznych, bo to byli po prostu komuniści. No więc proszę Państwa, no pan Janusz Korwin-Mikke okazał się takim białym ludożercą. Skąd ja takie wziąłem podejrzenie? Otóż proszę Państwa, nie, nie, nie tak dawno, kilka miesięcy temu, już w trakcie tego konfliktu na Ukrainie, był pan Janusz Korwin-Mikke w Kielcach i przygotowaliśmy dla niego taką wieczorną kolację w jakimś tam lokalu, bardzo, bardzo prestiżowym lokalu. I proszę Państwa, wtedy kiedy przybył pan Janusz Korwin-Mikke, my tam się go pytamy, panie Januszu, panie prezesie, co pan, czym się pan poczęstuje, co pan zje? A on nam powiedział, proszę Państwa, i tutaj posłuchajcie dokładnie, powiedział tak, że słuchajcie, nie, nie jestem głodny, bo przed wyjazdem zjadłem tatara i dwóch, i dwa murzynki. My tak się troszkę zmartwiliśmy w pewnym momencie i zaszokowaliśmy, no, że on tak śmiało i zupełnie, zupełnie jawnie przyznaje się do takich, takich strasznych rzeczy. Zaczęliśmy go tam namawiać, że jednak może by coś jednak zjadł. On w końcu dał się dobruchać i mówi, że jeżeli są ruskie, to, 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 to chętnie. Ale roz, rozejrzeliśmy się po sali i na tej sali, która była zarezerwowana tylko dla nas, no nie było żadnych ruskich. Więc pan Janusz Korwin-Mikke zadowolił się tylko wypiciem z gwinta skrzynki wina białego, bo on jest miłośnikiem białego wina. I następnie zapytał, czy, czy, może, czy można poprosić kelnerkę. <laughs> Proszę Państwa, domyślał się Państwo w jakim celu. Wiadomo, że pan Janusz Korwin-Mikke jest znanym gwałcicielem kelnerek, ale niestety w tym lokalu był tylko kelner. No a pan Janusz Korwin-Mikke jako znany homofob nie, nie zrobił mu żadnej krzywdy, nie zgwałcił go. Ale mimo wszystko, proszę Państwa, ten, ten zarzut ludożerstwa jest czymś tak strasznym, że ten filmik będę musiał już zakończyć. A w tej chwili ubieram buty, bo jestem na razie tutaj w kapciach i wybieram się prosto do prokuratury, aby o tej sprawie powiadomić organy ścigania. Żegnam Państwa.